To idziemy. Dobra, siadam sobie do windy, panie. Gdzie ta winda jedzie, panie? A zobaczymy przy okazji, jak się jeszcze, ale już widzę jedną rzecz. Trzeba będzie potem zrobić taką normalną zgrywkę.
Mhm.
Dobra, ja już to ogarnę. Jak widzisz. Super, super. No, trzeba będzie jakiegoś OBS-a ogarnąć.
Mhm.
Bo rzeczywiście. Czyli co, on nie ma takiego, że klikasz tam sobie, kurde, Windows G i fik fik, tak?
Tego nie ma akurat, ale można pod OBS-a i F12 i jedziemy z tym koksem.
Dobra, no to trzeba będzie kiedyś obczaić.
Gdzie to masz? Tu masz, tak?
Dobra, tu jest jeszcze na plakacie jeden. Pyk.
Okej.
Zobaczymy, czy coś przeczyta. Czy to jest no name. Wow, tego nie ma.
Tego nie widzi w ogóle.
Dobra.